Siemaneczko, witam was w takim odcineczku, w którym losujemy kolejnych ludzi. Jak coś, tutaj właśnie mamy wszystkich takich finalistów. Pierwsze i drugie miejsca są zaznaczone. Tutaj wygląda taka nowa tabelka. I dobra, jak to będzie wyglądać? Wyglądać będzie tak, że po prostu losujemy sobie teraz. Ja wam wszystko powiem. <clears throat> Pierwsze miejsce ogólnie nie może walczyć z pierwszym miejscem. Znaczy, może mieć tylko po prostu, że tak powiem, no... Zobaczcie, zobaczcie, o co chodzi. Dobra. W pierwszym jest Boncio. W grupie A jest Boncio, ok. Dajmy sobie tutaj Boncio. Pyk, takie mniejsze sobie zrobimy. Boncio. I tak, Boncio był... Boncio był... Czekajcie sobie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Boncio, bo ja zapomniałem. Boncio był drugi, okej, drugi. I Sek tutaj jest, okej. Czyli Boncio i Sek. To są drugie miejsca. I teraz do tej grupy muszą trafić tylko pierwsze miejsca teraz. Czyli jak jest... O, Murek. O kurwa. Widzieliście? Był kwerty, ale jest Murek. No dobra, dajmy tego Murka. Tak to już się wylosowało niestety. Zmywarka 1. Murek. I teraz drugie miejsce. Kwerty. O, no jak widzicie, fajnie to się udało. I to jest pierwsza grupa. Pyk. Dobra. Grupa B. Teraz w grupie B będzie Christopher. Ciężkie działo. Czekajcie, Christopher. Boże, ja zapominam, kurde, te. On miał pierwsze. Dobra. I Practice, ok. Practice Christopher. 1 i 2 to było miejsce. A teraz będzie 2. Dyziorożec. Oj, Dyziorożec niestety chyba. Dyziorożec miał dwójkę. Czyli potrzeba pierwsze miejsce, czyli trzeba jedno miejsce tutaj, pierwsze miejsce. Ten, kto będzie mieć pierwsze miejsce, czyli ksiądz Gucio, ksiądz. Wow, grupa śmierci normalnie. Oprócz Dyzia. <laughs> Piękna grupa. Dobra, lecimy kolejną grupę. Bysiu. Bysiu drugie miejsce. I zrobimy sobie nową punktację. Będę później robić wszystkie nowe punktacje. Bysiu jest drugim miejscem, a ja to napisałem? Nie, dobra. Gucio. Gucio pierwsze miejsce ogólnie miało dziwo. Pierwsze i drugie było. Oj, nie to. Gucio. To chyba będzie lightowa grupa, jeżeli nie będzie zmywarki. Easy! Brawo, Easy. Czyli Easy nie trafi na zmywarkę, a Easy był... O Boże, drugi chyba. Czyli skoro był drugi, to potrzeba teraz pierwsze miejsce. I pierwsze miejsce jest Kokaina.
Pyk. A, w sumie już... Kokaina, czyli w sumie już te ekipy są już znane, czyli Wojtas ulicy Zmywarka Hardzik. Wow. Ulicy Zmywarka Hardzik. No co jest po prostu... Hardzik, dobra. To jest po prostu grupa śmierci chyba. No tak to wygląda. Ja teraz robię pauzę i wam przedstawię nowe zasady. Dobra, jestem po przerwie. Tutaj widzicie nowe zasady takie. Maksymalnie można dostać teraz 5 punktów, ale tylko wtedy, gdy zabijesz go powyżej 8 HP, czyli będzie to totalna dominacja i jeżeli będziesz mieć powyżej 8 HP, zabijesz go, będziecie mieli pusty limit, znaczy no, twój przeciwnik będzie mieć pusty limit, no to wtedy dostajesz 5 punktów. 4 punkty, ale tylko wtedy, no tak jak zawsze było, chociaż nie. Ale tylko wtedy, gdy zabijesz go i będziesz miał refa przewagi albo kilka refów, czyli zabijesz oponenta, ale będziesz mieć jeszcze, nie wiem, załóżmy refa i też odpowiednią ilość HP, tak? 3 punkty normalne zabicie, 2 punkty otrzymuje przegrany, gdy wygrany będzie miał mniej albo 1 HP, czyli będzie mieć 1 HP albo pół. 1 punkt przegrany albo wygrany będzie miał albo 4 HP, nie? Tak jak zawsze było. Dobra. Tak więc tak to wygląda. Ja będę do was pisać, robić grupy. Have fun, no i trzymajcie się, cześć.